Pamiętacie wino truskawkowe z bzem? Pięknie odfermentowało, jest aromatyczne, klarowne i lepsze, bo domowe jest lepsze. Jeśli lubisz wino wytrawne, butelkuj je już teraz. Jeśli chcesz uzyskać słodkie, dodaj syropu cukrowego według uznania i dla pewności odstaw jeszcze na kilka tygodni do ewentualnej kolejnej fermentacji. Butelki i wężyk odkażam za pomocą OxyTurbo. Wino zlewam tak, żeby nie wciągać osadu z dna. Poza zwykłymi wybieram też ozdobną butelkę, żeby ładnie prezentowała się na większej imprezie. Korki zalewam na krótką chwilę wrzątkiem, a do ich włożenia używam niezastąpionej korkownicy. Na butelkę warto nałożyć kapturki, które nie tylko ładnie wyglądają, ale dodatkowo zabezpieczają wino. Można je z powodzeniem obkurczyć za pomocą pary lub suszarki, ale kapturki wytrzymają bez problemu nawet ekstremalne metody. Na koniec jeszcze etykietka i wino może spokojnie dojrzewać i czekać na najlepsze okazje. Przez dobę trzymajcie je w pionie, później butelki najlepiej trzymać poziomo. Zapraszam do obserwowania po więcej przygód z domowymi przetworami i do zobaczenia w kolejnych filmach.